No, to znowu my. A tu kolejny odcinek gry.
The Evil Wish, Witchin, Witchin, no jakoś tak.
Witchin, wishin, witchin. Kiepski z angielskiego jestem. Cicho bądź.
No, dobra.
Dobra. No to... Co? To idziemy dalej, nie?
Idziemy dalej. <clears throat> Przypominam mi, że przed chwilą nas prawie pociął pewien pan.
No. Właśnie ten...
No, no właśnie, właśnie ten.
Właśnie ten pan.
Właśnie ten pan.
Dobra, Stasiek, pędzisz.
Pędzisz, pędzisz.
Pijesz nowe buty.
O, e, e, jak widzicie, kotka. Jakbyście coś słyszeli nie tak, jakieś szumy teraz, to, to przez nią.
Nie.
Nie przetniesz, kolego.
Tego nie pomaluję.
Nie tędy droga.
Pa, urwał mu piłę.
Urwało piłę?
No. Jak ten, jak wsadził i windę ruszył, to mu pękła.
Przynajmniej nie będziemy mógł nas pociąć.
Już mu drugie nogi przynajmniej nie odnie. <laughs>
Ale gierka fajna. Fajna gierka. Jak na razie.
Wkrę wkręca, wkręca strasznie, wkręca. Tak jak ja w wczoraj, wkrętara. Jeszcze piętnaście minut.
Mm.
O.
No to, to, to był prolog.
<laughs> Nie, chyba tak. No co chwilę poczekam. Do tania gasz.
<laughs> Kosa w ręce.
Tego nie było. <laughs> To się wytnie.
Normalnie.
Hmm?
Siądź sobie normalnie.
Mam tu. Dobra. Ała.
The Evil Within. Within, Within, Within.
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 Takie dam ten, tu tą miniaturkę na ten, na, na program.
Dobra.
No, widzę, że kolejne piętro nas zawitało.
Dobra, ciśniesz.
Jesteśmy w windzie. Ty, on już normalnie chodzi.
Wyleczyła go winda.
<laughs> Dobry.
Tu są ty, to jest z tego, z tego pierwszego, no.
Ty.
Twój...
Przestraszyłem. Z tej, z tej, z tej, z tej kamery, co ten.
No, no, no.
Ten asasyn wbił. No, winda leczy ludzi.
A, przecież... Dobra, uciekaj, bo jakieś trzęsienia tu są.
Winda łączy.
Prawo, w prawo do wyjścia. Pamiętasz jeszcze co zrobić.
O
Uuu. Ja myślałem, że ta gra będzie się toczyła tylko w psychiatryku.
No. Z tego co tam było na początku, że jest jakiś wielki psychiatryczny budynek taki na przykład taki
Ruszaj ziomuś, na co czekasz?
Jedyna jedzie.
Ale jeszcze my nie wsiedliśmy.
Dobra. Dał radę.
No nogę mu pocięli, ale ska biega, skacze.
Pa, jest tu ten gościu.
To niech tu zostanie. Jaki blady.
Wojacz, kurwa.
Where's Joseph? Man, I'm sorry, but he never came out. I waited, but... Uh...
Ale realistyka no nawet jest taka...
Settle down, Leslie.
To jest jakiś chłopak i...
Patrz. Zombie wzięli.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
Albo chory psychicznie tak typowo. Nie zarażony.
Shit! There's no going back.
Cholera, nie ma odwrotu. Do gazu D ambulansu. Ale tak jest.
No.
A mu.
Fajna tak.
O. To akurat wygląda sztucznie.
Dobra, nie narzekajmy, tylko grajmy.
Aż tak super.
Uuu.
A, może, że wszystko na nich leci?
No to tak zawsze jest. No nie ma, nie ma co wiesz. A to co? Kurwa, co jest? Płyta techniczna, pół miasta się przesuwa.
Nie, ty, to jest to. Yy, to, to kiedyś były w tych w autobusach, na środku, wiesz jak. <laughs> Autobus w jedną, a ty w drugą.
A przynajmniej uciekliśmy.
Mm.
Dobrze. Kurwa. To od czego się tak zrobiła? Przecież my byliśmy tylko w psychiatryku. <laughs> Nie było nic czuć, żeby coś się pizło. Dobra.
Bo byliśmy w kanałach. My tego nie czuli. On płacze krwią.
Damn it. Are we cut off from everyone?
Wow, tego kota mi nie porysował.
Everyone must be dead. Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine.
A little further and we'll be fine.
O kur...
Oho, ho.
Fine. Fine.
A to tylko on go widzi.
Fine. Fine.
No.
Fine.
Nie, może też ma coś z psychiką.
Fall! Fall!
Pijany? Jedziesz prosto.
O kur...
Oho.
O stary.
Fajne slow motion.
Ja bym nie przeżył.
Nie przeżyłbyś?
Ja cholera.
Ko- koniec pierwszego rozdziału. To długi był.
Naprawdę zajebiście.
Dobra, no to co?
To najpierw to zapiszę, nie? I...
To zapiszemy grę i co? Następny rozdział.
No, mamy zapis. To już, już się zapisało.
No.
Szybko. Następny rozdział. Daj mi się napić, nie? A za szpitalu jestem jakim? Ale ja nie chcę, tato.
Jakieś podziemne.
Mhm. Nie wiem, gdzie przypomniał Silent Hill. Wiesz po czym? Po tej pielęgniarce.
Tak?
Mm.
Kurde, co on ma z piłką? I uderzenie.
Elektrowstrząsy, kurde, zaraz będzie.
Gdzie idziecie?
Uuu.
Uff. Nie obracaj mi się, bo...
What the fuck?
Kolego!
Ej, to ten go... A nie.
To nie jest ten gościu. <laughs> Game over.
Przecież żyje, to jaki, to jaki game over?
Po tamty.
No. No, podnieś. Dawaj.
Znaleziono ciała. Ciała odnalezione w miasteczku nad jeziorem. Przyczyna śmierci wciąż nieznana. Dobra.
To to, tabletki. Jakieś, dobra. Tu już nie ma nic. W kiblu coś jest?
Znajdź, znajdźki w kiblu nie bardzo.
Hello?
Halo, jestem to.
Anybody there?
Halo. Fuj.
Obiad.
O, ty... o Jezu!
Are we awake?
Is everyone else all right? The city?
Stało się. Dobra, idziesz mi tam.
Whatever are you talking about?
O czym pan mówi?
You are the only soul here. Right now.
Jestem jedynym pacjentem.
Za nią idź.
Czekaj, może tutaj jeszcze coś będzie. Ja sobie wolę pochodzić. Możesz już biegać?
Po wypadku jest dopiero.
No, na, no dobra. No dobrze, po wypadku, a tamten był prawie, że po ucięciu nogi.
To jest ten sam.
No.
A to on musi pewnie windą jechać, żeby się wyleczyć.
Znowu. Patrz, mogę uderzyć.
Dobra, idź tam za nim.
Fajnie.
A hospital?
Peter?
This place is necessary for you. You're always welcome here.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that.
No czemu chcesz ją bić?
Nie ją.
Sign in here.
Co?
Without signing in, there...
Nowy zapis. Dobra, wróci, wróciliśmy już, wszystko załatwione jest. No to co?
No to jedziemy dalej.
To, je, to jedziemy dalej, tak? No to babeczką, tak?
Smells like medicine.
Śmierdzi lekami.
Jak w szpitalu.
Tam były drzwi jakieś w ogóle?
You are all right.
No, wyszło stamtąd?
Please,
Mhm.
Znowu.
relax. Please, have a
Mm, mnie boli coś.
Proszę usiąść.
seat.
Nie będę siadał, bo coś z, z mózgiem będziesz robiła. A nie, to jest do ulepszenia coś. Dobra. I co?
What the hell?
Aha. Mówiłem, że mi coś... Nie, ja się tak nie bawię.
You mustn't fight it. This is for your own good.
Odblokuj.
No!
Co to jest?
Stop!
Enter.
Za sto leków?
Aha, to są może te punkty doświadczenia jakieś.
No.
There now, you see? All better.
Nie widzi pan już lepiej. Co lepiej, co lepiej?
Am I going crazy?
Jak mi do mózgu wstrzykliście, kurde, jakieś świństwo i teraz co?
Now what makes you say that?
Co się pali?
Nie wiem.
I'll be waiting.
Będę czekać.
A, on zemdlał po prostu.
I myślał, że ten...
Tak, tak, tak. A to jest z tego palącego auta, co go leczyli.
Mm.
Nawet dobre, nawet dobra rozkminka.
Mhm. Tam ci coś świeci. Piesek tam podejdź.
Dobra, poczekaj.
What the hell is going on?
Przytrzymam.
No, to mówiłem, że się coś świeci.
Where am I?
No. Tu nic nie ma.
Kidman, where are you?
Dobra. Podnieść. Co to jest?
Co to jest?
Strzykawka.
Strzyka. Nie wiadomo skąd pochodzi lekarstwo w tej strzykawce. Przywraca on umiar... A, dobra.
Ile ich mam? trzydzieści?
Nie.
Dobra. V, dobra.
To otwórz ekwipunek.
Connolly!
Strzykawka.
Tylko.
Zapas jedno.
Max dwa.
Dobra. A ile mamy zdrowia? Bo nie pokazuje na razie. To sobie to wstrzyknij.
Dobra. A którym? To było? W żyłę sobie. <laughs> Dobra, lecimy.
Ty wiesz, gdzie masz iść, że tak biegniesz?
Nie.
Sprawdź, bo będziesz mógł coś podnieść albo coś. No dobra, to jeden, jedyna droga to jest chyba tam. Praktycznie.
Jakieś ślady krwi.
Kruki. Czy co to jest?
Mhm.
F. Atakuj wrogów.
Czyli, czyli na przykład nie, prawy przycisk myszy.
A F daj?
O. Nie ma to jak coś na farcie rozwalić. Leki.
Czyli X. Z tego co wynikło.
Mhm. Czyli jak coś, to skrzynki trzeba rozwalać.
Mhm.
Dobra, to lecimy. W stronę słońca idę.
To może być zły pomysł. A nie, jakieś ognisko, czy coś tam jest.
Gdzie?
A zmęczył się. Nie biegnij.
<laughs>
Podnieś.
Lampa. To ten gość.
Mm, nie, to nie gościu.
Jakiś inny gościu.
A ten idiota biegnie.
Nie, on się przewrócił.
Nie, chciał tu biec. I się teraz przewrócił.
Czekaj, on bierze do nosa.
Albo smarka, albo coś je. Ja obstawiam to drugie.
Czekaj, bo to jest skrzynka.
To, tej się nie da rozwalić.
Dobra, trzeba go zaatakować teraz, tak?
Ale nie biegaj, bo się stamina kończy.
Czekaj.
Hmm.
On mi sam idzie.
Nas na... A, bo to pistolecik.
O, grubszy kaliber widzę.
Sześć ammo masz, więc uważaj.
Mhm. Ja.
Ja.
Aha, aha.
Strzelaj od razu w niego.
A gdzie? Po, po go kurde nie widzę. Gdzie on jest? Jest tutaj. O, trzy kulki w głowę musi dostać, żeby zginął.
My God, Conway.
Mm. Podejdź do niego, bo on ten.
Coś może mieć.
Może coś... Nie, nie ma nic. To jest do tego namiociku.
A jak ten się zmienia broń?
Pewnie scrollem. No to nie, to rozwal to.
No właśnie.
F-ką, F-ką. Jest tu co? Nie ma.
Nie. Ja chcę to podnieść, tą lampkę moją. O, tu coś jest.
O.
Leki, czyli X-Peak. Chyba.
A tą, a tą skrzynkę dało się rozwalić? Tą po prawej od razu?
Którą?
Tutaj? No jak nie, tak. Ale nic nie ma, no dobra.
Aha, ja mam, ja mam przy dupie swoją lampkę.
Nie biegnij, bo ci się stamina kończy.
Aha, dobra. To jest gaszenie światła. To jest, to, to, to jest ten chłopczyk.
Nie, to, to, to jest ten, to jest ten... Mhm. A idź tam. Po, podnieś to, bo to, to jest ten expik.
Co to jest? X-Peak. Nie wiem, czy to jest X.
Co?
Nie wiem, czy to jest X.
No miałeś sto, jak ci kazało usiąść.
Aha. Boli, boli.
Whoa.
No to poboli przestanie.
Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you.
Should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Hospital, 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 hospital!
Coś ma chłopak z głową.
What the fuck?
Dobra.
No, pułapka. Cześć, zdobywasz przedmiot. Części pułapek. Z części pułapek możesz wytwarzać bełty do kuszy agonia.
Wow. No to się rozkręca.
Lamp, latarkę. O.
No, zdążyłem to już zauważyć. Mogę skakać? Mogę. Jest tu coś?
Do tego domku idź.
Tu, tam tu jest krew.
A ty?
No tak.
Na wstępie X P? Piła jaka?
Wspomnienie.
Co?
U. P S P! Telefon chyba. No idziesz.
Tak, P S. No to jest jakaś... A, pamiętnik Sebastiana.
Policja.
To jest ten, co tego, co zastrzeliliśmy teraz. To jest ten, co w tym aucie się jako zombie.
No, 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 no. To wy to sobie przeczytajcie albo zastopujcie.
My sobie, my sobie to przeczytamy później, no wiadomo.
No. Dobra, je, to jest jakaś większa butelka. No co jest no znowu?
Shit.
Czemu to? Znowu w szpitalu jestem?
What the?
Znów tu jestem?
Back here again. I must be losing it.
Tylko idź tam, gdzie wcześniej do niej.
No nie gadaj. <laughs> Ale przynajmniej teraz coś widzę. A nie, bo nie jestem z...
I don't know if that was a bad dream, or this is.
No teraz jej nie ma.
Whatever is the matter?
Nie.
No.
Nie, nie zapisuj.
Na pewno?
No.
Ja wolę zapisać. Wiem, je... Czy chcesz nadpisać? Chcę. Ja wolę sobie nadpisać niż zapisać lub zapisać, dokładnie zapisać, wszystko, wszystko dokładnie zapisać niż potem wiesz.
Od nowa przechodzić.
No.
Idź tam do tego, tego krzesła.
Aha, no. Czekaj, bo tu były jakieś drzwi. Mogę otworzyć?
Nie.
Super. Co, znowu mam sobie ulepić głowę? Teraz to już się sam siadam. Uuu.
Eee.
Wskaźnik zdrowia. Maksymalny czas sprintu.
Dobra, to wiesz co? To my sobie to ulepszymy już.
No.
I będziemy się widzieć w następnym odcinku.
Na pewno?
No.
Dobra, no to w takim razie...
To, to, no to trzymajcie się i do następnego.
No, cześć.
Cześć.